Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przeprowadzę aż dwa losowania. Pierwsze losowanie będzie dotyczyło torby i ochraniacza na tamborek nurgę numer 4, a drugie losowanie będzie dotyczyło wzoru PDF tej oto uroczej, ślicznej owieczki. Cieszę się, że tyle osób się zgłosiło do zabawy. O torbie wiadomo mówiłam, pisałam też na początku filmu w tym opisie, że jest do wygrania torba, do wylosowania, ale o owieczce nie mówiłam. Specjalnie o tym nie mówiłam, żeby po prostu sprawdzić, ile osób ogląda film do końca. Wzór owieczki jest od firmy Coricamo. Firma Coricamo oczywiście się zgodziła na przeprowadzenie losowania i wysłania wzoru PDF jednej osobie. No a torbę, jak widzieliście, 2 tygodnie temu szyłam, pokazywałam, jak ją szyłam. W związku z tym, że jest troszeczkę za mała na mojego Halda, dlatego postanowiłam ją komuś podarować. No to co, może zaczniemy od tutaj pokażę Wam, spisałam wszystkie osoby, które brały udział tutaj w zabawie na torbę. Tutaj mamy 13 osób, a do owieczki zgłosiło się 15 osób. Za chwilę sobie wpiszę, tutaj wygenerujemy pierwszą osobę. Dobra, ilość liczb do wygenerowania mamy 13. Losujemy jedną liczbę. Chociaż oczywiście źle. Ilość liczb do wygenerowania, czyli losujemy jedną liczbę. Minimalna liczba to 1, maksymalna liczba to 13. Dawno nie robiłam losowań, więc mi się już pomyliło. Dobra, jeszcze raz sprawdzimy. Ilość liczb do wygenerowania, minimalna liczba 1 i maksymalna liczba 13. Nie sortuj, generuj.
No, wygenerowana liczba to numer 11. Numer 11 to jest, jeszcze trafiło na taką trudną nazwę. Tutaj mamy numer 11. Sociolato, jakoś tak. Także pokazuję, ja mam nadzieję, że dobrze <laughs> przepisałam, ale ciężkie wymyślacie sobie nazwy. Czyli numer 11, ta osoba wygrała zestaw, torbę i ochraniacz. Bardzo serdecznie gratuluję. Filmik jest dosyć robiony na szybko, bo jestem już zmęczona całym dniem. Już sobie zaznaczę. I poproszę tą osobę, żeby się do mnie zgłosiła albo na Messengerze, albo na Instagramie i ustalimy, jak będę to wysyłała, czy paczkomatem, czy listem. Jeszcze Wam powiem, że paczkomat niestety podrożał. Teraz kosztuje 17 zł, więc już się z tą osobą dogadam. Dobra, lecimy. Drugie losowanie. Tutaj mamy na owieczkę 15 osób. Może teraz już pójdzie mi łatwiej w tym generatorze. Czyli tutaj tylko zmieniam na 15. Losuję jedną. Uwaga, uwaga. Generuj. Wygenerowana liczba to numer 9. Numer 9, Edyta W. Bardzo serdecznie gratuluję. Też sobie zaznaczę. Edyta W. I również proszę tą osobę, żeby się do mnie zgłosiła. Ja oczywiście tego PDF-a będę mogła wysłać w tym samym dniu, w którym opublikuję filmik, jeżeli ta osoba się też do mnie zgłosi. Tak, żeby jeszcze można było zdążyć przed Wielkanocą wyhaftować taką owieczkę. Fajnie mi się ją haftowało. Widzieliście też poprzedni filmik. Troszeczkę pogadałam, troszeczkę pokazałam. No i tak to wygląda. Na torbę były 2 tygodnie, na owieczkę chyba wyszło tydzień czasu. Mieliście, żeby się zgłosić do zabawy. Tutaj zgłaszały się osoby, które mnie już jakiś czas subskrybują i są aktywne, czyli piszą komentarze. Natomiast owieczkę postanowiłam zrobić losowanie dla wszystkich osób, żeby te nowe też mogły sobie skorzystać. Także zachęcam Was do oglądania moich filmów, bo mogę robić też, że nie zapowiem na początku, że zrobię jakieś losowanie, a może pod koniec filmu zrobię jakieś losowanie. Także będę sobie tak zmieniała, kombinowała. Także zachęcam do uważnego oglądania filmów. Ja jeszcze tych różnych wzorów mam dużo i tych rozdań będzie dużo.
No tylko będę musiała to wszystko siąść, haftować, żeby to szybko szło i żeby mogła się z Wami dzielić kolejnymi wzorami. Filmik dosyć krótki, no ale musicie mi to wybaczyć. Jeszcze raz serdecznie gratuluję wygranym. Odezwijcie się do mnie, żebyśmy mogli ustalić, jak wysłać torbę. No i będę potrzebowała maila, żeby wysłać wzór PDF owieczki. No to tyle. Życzę Wam dobrego dnia. Subskrybujcie, komentujcie i zapraszam już do oglądania kolejnych filmów. A będzie się działo, bo no, pojawi się trochę różnych ciekawych rzeczy. Być może też nawiąże się jedna współpraca, ale to jeszcze jest do obgadania, więc no, będzie się działo. Serdecznie zapraszam. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!